Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go.
Dzień dobry bardzo w kolejnym dniu. Zaczynamy nowy dzień. U nas dzisiaj błękitne niebo, można powiedzieć, ja bym powiedziałabym, że takie jakieś takie troszeczkę jakby było nie do końca błękitne, ale ma u nas nie padać. Może właśnie zaciąga trochę te chmury, bo wiem, że idzie jakiś taki potworny front atmosferyczny, bo dzisiaj miała być wycieczka w jedno miejsce, bo Julcia bardzo chciała tam pojechać, bardzo chciała. No ale no, na, na razie nie było jak. A dzisiaj właśnie była okazja, no że można by było pojechać, chociaż no wiecie, że ona ma ten antybiotyk, więc też tak trochę nie bardzo byłam za tym. Ale no, że się uparła, a dzisiaj, jeszcze tylko dzisiaj moglibyśmy no skorzystać z tej okazji, że mąż nas by zawiózł w to miejsce, no bo sama to ja nie pojadę, na razie nie będę wam zdradzać w jakie, ale wiecie co, zobaczyłam rano pogodę, no i tam leje, to znaczy będzie padać, bo idzie właśnie burze, idą potworne, w Częstochowie już macie tam jak Bielsko-Biała, macie burze już w Krakowie i to wszystko teraz właśnie wali na górę, a my żeśmy mieli zajechać do tego właśnie miejsca, którego Julcia chciała koniecznie odwiedzić, plus jeszcze dalej pojechać, żeby już, no wiecie, nie tylko tam do jednego miejsca, tylko zobaczyć jedną rzecz i tylko też od razu jakoś tam spędzić czas, prawda? No i się okazało, że tam będzie padać deszcz. W ogóle to u nas... O, bociek, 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 bociek. A dwa boćki poleciały. Może one się już grupują, wiecie, w ten. Ehm, w ogóle to u nas ma być właśnie weekend po trzydzieści stopni, a przez środek kraju, to tak jak wam powiedziałam, idzie właśnie ten front i tam macie po piętnaście, szesnaście, no dwadzieścia max, także takie to będą dzisiaj anomalie pogodowe, więc ja bym musiała się tam ubrać w kurtkę i tam dopiero w kurtce zwiedzać, nie? No więc takie buty, ale no raczej nie pojedziemy. Tutaj zaraz porozmawiam z moim towarzystwem, zobaczymy właśnie, co będziemy robić. Ucho już jest lepiej, już wzięła trzy dawki antybiotyku i mówi, że już jest lepiej. Chociaż jak jeszcze tam niby jej dotknęłam tymi kropelkami, no to tam jeszcze tam się zawiecie, syknęła, no ale że to jest uparte, uparte, to koniecznie musiało właśnie odwiedzić, bo wie, że później, później nie będzie jak. No dobra, to chyba wam tutaj nabajdurzyłam, bo ja też dopiero wstałam, bo tak jak wiecie, wczoraj położyłam się o północy. Dzisiaj obudziła mnie burza o piątej rano, to znaczy u nas to tylko pogrzmiało. Może tam u Łasi bardziej z tamtej strony Chełma była i burza padało, bo u nas to tylko ze dwa razy zagrzmiało i tyle było z tej burzy. Nie chciało mi się wstawać, bo pewnie ładnie to wyglądało, jak tutaj słońce wychodzi, a tutaj jest granatowo od burzy, ale powiem wam, że naprawdę nie chciało mi się dzisiaj wstawać o piątej rano. Stwierdziłam, że leżę, bo wczoraj położyłam się o północy i dzisiaj jestem taka, wiecie, jeszcze, nie? No, także witam się z wami serdecznie. Zapraszam na tego vlogusia. Zobaczymy, co będziemy robić, ale muszę coś z nią zrobić, bo nie będzie miała humoru. No, rozumiecie, o co chodzi, nie? Bo się dziecko nastawi, a później właśnie wyjdą takie chocki, klocki. E, więc y, to i no i nie wiem, co dalej. Właśnie, nie wiem, co dalej. Może na grzyby by się do lasu poszło, bo też niby grzyby są, borowiki czy coś takiego, także coś zaraz będziemy siedzieć i myśleć. A na razie jeszcze zobaczymy, ile jest stopni, chociaż u nas to jest dzisiaj, no wiatr wieje, tak jak widzicie, ale jest, no już czuję, że mnie tutaj słoneczko przypieka. I dzisiaj mamy już przed ósmą dwadzieścia trzy stopnie. Także ja chwilowo znikam. Mam nadzieję, że zrozumieliście mnie, co ja do Was przed chwilą powiedziałam. Najwyżej będę wyjaśniać później. A teraz idę wypić tą kawę. Może postawi mnie na, o, o, na nogi i oczy się bardziej rozszerzą.
Dzień dobry bardzo. Tradycyjnie witam się z Wami moim śniadankiem. Dzisiaj mam pomidory z mozzarellą, a do tego kanapeczki z tego chleba sonko, tak zwane deseczki. Muszę Wam powiedzieć, no pogoda zagrała nam dzisiaj totalnie na nosie, bo tak jak Wam z samego rana wspominałam, mieliśmy plany wycieczkowe.
Ale od razu wiedziałam, jak tylko się obudziłam, przejrzałam mapy, więc tam, gdzie mieliśmy się udać, tak jak Wam mówiłam, pada, pada i to potężnie pada, a w to drugie miejsce też okazuje się, że właśnie też ściągają tutaj burze, deszcze. No i tak jak widzicie, u nas też jest szaro, buro, ponuro. Zdążyłam tylko nagrać Wam e, błękit nieba o poranku, można powiedzieć, i później, godzinę później już się zrobiło ciemno. W pewnym momencie to w ogóle było czarno jak w nocy. Teraz troszeczkę, no może tak prześwituje, ale widzę właśnie, że tam nad Zamościem jest potężna jakaś burza. Zresztą na środku Polski, z tego co ja właśnie wyobserwowałam, jest potężna burza. No i nasze plany są pokrzyżowane. Ale tak, jem śniadanie i jedziemy ubrać Mateusza. Także będą takie dzisiaj zakupy dla Mateusza, żeby go ubrać. Bo małe dzieci, można powiedzieć, mam już ubrane, tylko zostało mi ubrać Mateusza, bo jego to, tak jak wiecie, jest bardzo ciężko wybrać do sklepu, wyprosić, no bo on nie chce, no nie chce, no, no ale jakoś udało się i jedziemy na zakupy. Więc to, a te plany nasze wycieczkowe są przełożone na jutro. Więc mamy dwie alternatywy, w razie deszczu i w razie nie deszczu, więc zobaczymy, jak to jutro się potoczy. A chwilowo jest sobota i myślę, że to będzie taki vloguś weekendowy. Ja i tak mam co robić w domu, więc to jest bez obaw. Ja się aż tak bardzo nie martwię, bo jak to w domu, zawsze się coś do roboty znajdzie. Ale chwilowo śniadanie, ogarnąć sprawy właśnie tutaj Mateusza i dopiero później wracamy i działamy koło domciu i w domciu, a cała reszta będzie jutro. Także zapraszam Was na tego vlogusia.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be my
Zamość i okolice ruszyli na zakupy. Pełny parking pod galerią Twierdza w Zamościu. Także my też idziemy, zobaczymy, co uda nam się kupić dla naszego Mateuszka. Mam do Action poszukać jesieni, ale ja powiem Wam szczerze, że u nas jesieni to nie ma. Chyba nie będę Was już zanudzać tym przeglądem. A nie, coś mamy z jesieni, czekajcie. Mamy, mamy coś z jesieni. Mamy łańcuch świetlny grzybkowy za osiem, siedem złotych, no powiedzmy. I taki sam z dyniek. Ten z dyniek to mam. A i dynie świecące mamy. Tu też były chyba taki szał na nie w zeszłym sezonie. Ile ta świeca kosztuje? Nie wiem. Znaczy dynka świecąca.
I świeczniki za osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Świece nie pachną, kosztują trzynaście złotych, tam bez pięciu groszy. A ta może świe... Ale a ta, a ta świeca nie za pięknie pachnie. I tu mamy takie podgrzewacze. Zawieszka siedem czterdzieści dziewięć. Że nic ciekawego nie ma. Szyszki, ale szyszki to można sobie w lesie uzbierać za pięć złotych i będzie zaoszczędzone pięć złotych, <laughs> prawda, jak ja to mówię. Mech też pięć złotych kosztuje. I jeszcze z takich jesiennych rzeczy znajdziemy grzybki za dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, też bardzo fajne tak wyglądają. I w kolorze szarym. I zwierzęta. Jeże, lisy, wiewiórki po piętnaście, a tutaj takie pojedyncze figurki osiem siedemdziesiąt dziewięć. Mamy też jeżyusia.
Everybody has their job, nine to five, and getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future might bring. I hold my breath, waiting for someone to knock at my door, telling me there is more waiting for me. Whoa. If I love you harder than I've ever done before, oh, maybe I belong somewhere above the water. My lungs are tired from running for a long time. My feet got blisters, but maybe I belong if I love a little harder. If I love all the ways the world puts me to the test, if I embrace every fall, learn to grow and keep myself tall, would it hurt at all? I hold my breath, waiting for someone to knock at my door, telling Telling me there is more waiting for me. Whoa. If I love you harder than I've ever done before, maybe I belong somewhere above the water. My lungs are tired from running for a long time. My feet got blisters, but maybe I belong.
Wróciliśmy już do domu i muszę Wam powiedzieć, naprawdę pogoda dzisiaj zagrała nam na totalnym nosie. Julcia Wam jak zwykle macha, a później Aluś chyba jej odmachiwała ostatnio i jeszcze ktoś odmachiwał właśnie tutaj Julci. I tak, pojechałam ubrana jak na jesień. Mam już w ogóle kawusie, ale najpierw to idę za wyłączyć ten telewizor, bo nie mogę, jak mi ktoś przeszkadza. Tak samo jak tutaj ostatnio Gabrysia mówiła, tylko wiecie co, muszę zlokalizować pilot, a żeby zlokalizować pilot, no to tutaj to też trzeba mieć wielkie... Nie, no to pewnie, że operatorka trzyma pilot, ale już Wam opowiadam. Yy... I tak, bo zapomniałam, o czym miałam Wam powiedzieć, nie? Zrobiłam sobie kawusię, więc kawusia razem z Wami. Pojechałam ubrana jak na jesień, bo jak wyjeżdżaliśmy, zaczęło padać, więc nałożyłam dżinsy, kurtkę, no tylko bluzkę miałam z krótkim rękawem. Jak pojechaliśmy, to nawet było chłodno, jak zajechaliśmy do tego Zamościa, muszę Wam powiedzieć. Zresztą nawet i zrobiłam Wam przebitkę z parkingu, bardzo dużo ludzi z tego powodu chyba właśnie deszczowej pogody przyjechało dzisiaj na zakupy, więc parking był cały obstawiony. No ten parking i tak aż tak wielki nie jest, no bo w Zamościu nie ma aż tak wielkiej galerii handlowej, jakie to są w Lublinie, ale tam jakaś galeria jest, prawda? I bardzo właśnie też się z niej cieszymy, no bo tutaj u nas na ścianie wschodniej, można powiedzieć, tak, na ścianie wschodniej, no to najbliższe takie większe galerie, no to mamy w Lublinie, a tutaj w Chełmie, no to jest taka chełmska, ona też jest nie za duża, no i w Zamościu też jest ta galeria Twierdza, ale nawet i dużo ludzi do niej przyjechało, więc my też żeśmy byli. Później jak wyszłam, muszę Wam powiedzieć, z tego sklepu, z tej całej galerii, to myślałam, że się uwędzę, jest tak potwornie duszno na dworze. Już lepiej siedzieć w domu i się nigdzie nie ruszać, aniżeli iść tam na ten dwór i ziać z tej duchoty. Więc no, pogoda dzisiaj naprawdę jest pod psem i już tutaj mąż, muszę Wam powiedzieć, dostał nowe alerty pogodowe. Do mnie jeszcze nie przyszedł S M S, ale do męża właśnie już przyszedł S M S, znowu o jakichś burzach, podtopieniach, także nie wiem.
Więc to byłam w Hebe, zrobiłam tutaj malutką przebitkę. No tam jakiś zakup też zrobiłam, ale nie wiem, czy to wszystko pójdzie w jednym vlogu. To jeszcze zobaczę, bo nie chcę, żeby takie długie były, a miałam w planie zrobić ten weekendowy. I w Hebe jest teraz promocja na drugi, sorry za tego palca, na drugi tańszy produkt osiemdziesiąt procent, oczywiście nie na wszystkie tańsze produkty, tylko na poniektóre. I sześćdziesiąt procent na, też na wybrane. I są w promocji tak a propos te moje pomarańczowe szampony. Ale w związku z tym, iż ja wzięłam wtedy w Rossmannie te drugie, co Wam pokazywałam, no to tych pomarańczowych już nie kupiłam. One są większe, bo sprawdziłam dzisiaj z ciekawości, więc te pomarańczowe, one są bardzo dobre i bardzo dobre są te pomarańczowe odżywki. Też chyba wybrane były na promocji po dwadzieścia dziewięć złotych, ale chyba Wam nie zrobiłam, nie nagrałam, bo tam akurat pani wykładała towar. No to nie będę się kobiecie pchać z, ka- z kamerą, bo muszę nagrać, prawda? To tylko Wam powiem. One są naprawdę bardzo dobre. I te szampony, i odżywki litrowe teraz kosztują dwadzieścia dziewięć złotych na wybrane oczywiście tutaj składniki, bo z tych pomarańczowych szamponów i pomarańczowych odżywek jest bardzo dużo serii. Każde jest od czegoś innego, do, do, jaki, do innych włosów, o tak powinnam Wam powiedzieć. Więc to, no i byłam w Action zobaczyć, czy jest ta jesień, także jest jesień. Zrobiłam niedużą też przebitkę, ale u mnie jesieni chwilowo jeszcze nie ma na kanale, bo ja jeszcze tutaj delektuję się tym, powiedzmy, latem, chociaż bardziej to już jest jesień, tak jak tutaj też wy mi piszecie, bo dzisiaj jednak padało chyba w większości tutaj nasze, naszej wschodniej Polski i centralnej, bo to tak szło przez środek i raczej większość z Was mi pisała od Śląska, że y, pada deszcz. Także chyba zaczęło się na Śląsku. Emilka pisała tutaj niedaleko mnie, także dzisiaj jest jesienna pogoda chyba w większości kraju. A potem byliśmy jeszcze w Biedronie, bo dzisiaj było mleko w promocji, więc zakupiłam mleko. Oczywiście kartonu nie będę podnosić, bo nie ma sensu i to jest to mleko z Mlecznej Doliny. Zresztą jak się interesujecie, to wiecie. Ono było po dwa, dzisiaj po dwa trzydzieści dziewięć. Proszę bardzo. Był też papier toaletowy dzisiaj, muszę Wam powiedzieć, nie wiem jak później. I ta wielka paka, czterdzieści rolek, papier toaletowy Queen kosztował dzisiaj dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie, także wydaje mi się, że też jest opłacalny, bo ten Queen, ten niebieski kosztuje osiemnaście, ale stwierdziłam, że już niech będzie tym. E, u nas i tak tego papieru idzie, bo nawet jak wiecie, Melce zdarzy się tutaj siusiu zrobić w chałupce, to wycieramy tym.
Za dużo tutaj tych zakupów nie mam z tej Biedrony, bo w sumie nic takiego mi nie było potrzeba. Ale mam oczywiście paluszki, tak Wam z fiaty już pokażę. W szejkomacie miałam chrupasy takie i miałam też te z zieloną cebulką, koncentrat pomidorowy, bo będzie bigos grany na obiad i mam go dwa razy, żebym tutaj już miała na zapas. Wzięłam też wędlinę, bo no żeby była też, bo była w dobrej cenie. I jeszcze jedne chrupaki, bo miałam dwa kody zniżkowe. Jeden był kod zniżkowy na męża, drugi był kod zniżkowy na te chrupki dla, na moim. Więc tak żeśmy się tutaj podzielili. I wzięłam też takie. Też mam je dwa razy. Mateusz zażyczył sobie jakąś taką nowość, karbowane z cebulką na spróbowanie. No i powiem Wam szczerze, że mam jeszcze tylko bułki, chleb tostowy dla Mateusza, parówy. Proszę się nie zdziwić, ale tym razem mam takie parówy. Drugie opakowanie było siedemdziesiąt procent taniej. No u nas muszą być parówki, bo nawet i ja też lubię czasami zjeść, mąż lubi czasami zjeść parówę. I małe dzieciaki też jedzą. No i przede wszystkim Mateusz lubi jeść parówy. Kiełbasa, bo trochę idzie mięsa do bigosu, a trochę idzie kiełbasy. Więc to, a no i jeszcze było to. I wszystkie to są całe zakupy z Biedrony. Oczywiście wędliny mam trzy, bo tam było dwa plus jeden gratis. A teraz biorę się już tutaj za moje gary, bo dzisiaj będzie na obiad bigos. No i muszę sobie stopić yy, słoninę, że tak wam powiem. Więc ja tutaj już ostro działam w kuchni i będę się prażyć. Tutaj wam mówię, że na dworze jest duchota, a ja będę się duchotać, prażyć, dusić przy garach. I taki to mam plan na popołudnie.
I know the sign was given. It's in the way you move and in the sound of your heart. We tend to fall together, fall in love, and still in the end we'll fall apart. So it's hopeless that we stay close, but it's the life that we chose. It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time for you and I. So stay a bit longer. Just a little For you and I, until it's all over. Just a little time.
Bigosik, pyszny bigosik gotowy. Dzisiaj jest z koncentratem pomidorowym, tak dla odmiany i chyba nie będę dodawać koperku, bo żebym, wiecie, później nie musiała go sama jeść. I wyszedł taki nawet spory garnek. Więc obiad mam nadzieję, że na parę dni jest z głowy, to znaczy na parę. Nie będę ich, wiecie, tutaj tydzień czasu karmiła bigosem, bo też powiedzą, że jeść nie będą. No ale tak dziś i jutro mam nadzieję właśnie, że bigos z chęcią zjedzą.
I think that we got blinded, 'cause when it's good, it's great. So we can't see we're fading away. So it's hopeless.